Drugim wicemistrzem Polski Karol Osadnik, Aeroklub Śląski.
Ja tam zobaczę, tak węgiel to przejdzie tam.
Mhm. No. Linkami związane masz.
Z boku jest taka komenda.
Może to jest drut, a może to jest drut kolczasty jeszcze?
I z boku jest komenda wypuść. I ulotnia.
Została nam jeszcze najważniejsza rzecz dla niektórych instruktorów. Pierwsze miejsce w punktacji drużynowej zajął Aeroklub Gliwicki. Prosimy przedstawiciela. Drugie miejsce Aeroklub Leszczyński.
Nie zdążyłem, proszę Państwa, powiedzieć, że te nagrody to nagrody dla instruktorów. Sądzę, że to jest dobry pomysł, jeżeli tak, to proszę oklaskami zaakceptować taki pomysł. Bo oni w końcu nas przygotowują i im wiele zawdzięczamy.
Trzecie miejsce Aeroklub Bydgoski.
Prosimy instruktorów, żeby wychodzili na podium, nie młodzież, teraz tylko instruktorzy.
Czwarte miejsce Ośrodek Sportu i Rekreacji Suwałki.
Panie Jarku?
Piąte miejsce Śląski Klub Towarzystwa Techniki Modelarskiej, przepraszam, w Rudzie Śląskiej.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Szóste miejsce MTSR Sowiniec, Kraków.
Kuba, weź zobacz, pokaż chmurkę, jaka związana była.
Aeroklub Świdnicki, siódme miejsce. Prosimy kibiców o przesunięcie w tej strony parę metrów, żeby było widać instruktorów na zdjęciu.
Filmujesz?
Aeroklub Śląski.
O, już pada.
Aeroklub Podkarpacki.
Pada, pada. Umyjemy się, umyjemy się.
Dziewiąte miejsce. Dziesiąte miejsce Gliwickie Stowarzyszenie Modelarzy Lotniczych.
Nie, możesz nazwać raz.
Nie, ale on sprawdzi.